Hi there, tutaj Wieloryb. <clears throat> Nowości, nowości w Marvel Strike Force. Otóż Sęp wreszcie wlatuje do walki, będzie możliwe go zdobycie. Więc tak, mamy tutaj kilka nowych rzeczy. Kilka z nich już było widzianych wcześniej w grze, kilka jest zupełnie nowych. Otóż od czwartku e, zaczyna się event z Sępem w Blitzie. E, Blitz już tłumaczyłem, co to jest, ale niestety przez problemy techniczne filmik wrzucę dopiero po tym, czym jest dokładnie Blitz, jak działa. A Sęp wreszcie dostępny, będę oczywiście o niego walczyć tak samo jak o Shockera. Eee, domyślam się, że będzie podobna formuła tak jak ostatnio, znaczy, że pierwszy Blitz będzie stosunkowo łatwy, natomiast drugi, będący tydzień później, będzie już trudniejszy, ponieważ będą większe drabinki, żeby zdobyć dodatkowe odłamki tej postaci. Sępa tam każdy już widział podczas kampanii, postać, specjal-, postać bardzo szybka, im szy-, tym bardziej szybsza, im więcej bohaterów z miasta, czyli defendersi mogą się go bać. E, spowalnia przeciwników i zmniejsza im sam prędkość, tak troszeczkę speedster. E, im przeciwnik ma więcej, e, negatywnych efektów na sobie, tym on mocniej wali. Czyli tak jak cała reszta Sinister Sixu, kit raczej złożony pod to, żeby bić Defendersów. Nic dziwnego, ponieważ są oni dużym problemem w grze. E, jest to jeden z, tak naprawdę jest podstawowa drużyna, którą każdy gracz ma i jest bardzo silny, bardzo irytujący, bez przerwy się leczą. Nawet na gó-, dłuż, większych rabi-, drabinkach ludzie na-, narzekają, że bez przerwy to jest jedna z najsilniejszych drużyn, mimo że jedna z najbardziej porządkowych. Także dobrze widzieć, że czwarta postać, przepraszam, piąta postać zostanie wreszcie dana do gry, ponieważ mamy już Rhino, mamy Shockera, mamy Green Goblina i mamy Mysterio. Także wreszcie zdobycie całej drużyny będzie możliwe. Dalej, Beta Raid. Beta Raid nowy, e, który, e, polega na tym, że będziemy mogli dostać, e, dodatkowe odłamki dla danych złoczyńców z miasta, czyli właśnie event stworzony pod to, aby zdobyć jeszcze więcej odłamków Sinister Six, czyli na przykład ja już zdobyłem Shockera, albo na przykład załóżmy Shockera bym nie zdobył, ale brakuje mi tylko kilka odłamków. Ten raid ma mi to usprawnić. Jest to nowa forma, nie widziałem czegoś takiego wcześniej. Jestem bardzo zadowolony. Także wreszcie rajdy nie będą nudne, ponieważ na przykład obecnie jest rajd z Czarną Panterą, ziewam na nim. E, czasem są jakieś tam rajdy do brawlerów, też na nich ziewam. Dla konkretnych postaci, o ile dobrze rozumiem, a dobrze rozumiem, bo znam dobrze angielski, i jestem skoczony, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, w jakiej formie to będzie wyglądało. No, a poza tym, ostatnia rzecz, najmniejsza, dwa X Mercenary Event. Co to znaczy? Więc to dla nowych graczy mogą tego nie wiedzieć. Istnieje kilka mniejszych eventów, na przykład Block Party, e, e, w grze, które wracają co jakiś czas i mają dodać malutkiego boosta do konta. Nic szalonego, ale coś, co na przykład sprawi, że nie wiem, dany weekend będzie dla nas troszeczkę lżejszy w farmieniu. E, Block Party zapewnia esencję. Hunt e, event przyznaje, nie pamiętam co zapewniał bodajże e, katalisty, który zazwyczaj i tak każdy ma dużo. Natomiast Mercenary Event sprawia, że przez określony czas będzie wypadać dwa razy więcej odłamków dla postaci typu najemnik. A, czyli tutaj może pokażę w grze. E, postacie typu najemnik. Deadpool jest swoją drogą też najemnikiem, ale Deadpoola nie można wyciągać z nodów, e, ale za to dobrze współpracuje z innymi najemnikami. Najemnicy, najemnicy, to jest od razu sobie odpalmy słowo klucz, słowo mocy Mercenary na te postacie. A można, i czemu to się dzieje? Ponieważ zawsze, kiedy jest event na Mercenary, oznacza to, że chwilę później będzie event na złoto. Czyli wiadomo, najemnicy pracują tylko za hajs. Niedługo po tym, jak będą e, update, update z mercenariami i będzie można zdobywać dodatkowe shardy, będzie event na hajs, czyli dane misje, w których wykorzystujemy tylko i wyłącznie te postacie i dostajemy naprawdę, naprawdę sporo golda. A gold jest jedną z tych, substan- z tych surowców w grze, który szybko wychodzi, zwłaszcza na wyższych levelach kontach. Na początku pomyślicie, że macie tego mnóstwo i nie musicie się tym przejmować. Później już się go kończy, ponieważ ja osobiście miałem na początku tego tygodnia siedem do ośmiu milionów, teraz mam tylko dwa kropka cztery miliona golda. Także nie mogę się doczekać, aż się obłowię, jak typowy najemnik. No, dzięki za oglądanie, na razie.